Cześć, ja się nazywam Paulina i razem z moją wilczycą Runą podróżujemy i mieszkamy w naszym domku na kółkach w vanie Simba. Od maja jeździmy po Norwegii i przejechałyśmy już spory fragment tej krainy fiordów. Ruszyłyśmy z samego południa kraju, doświadczyłyśmy już rozkwitu jabłoni i kwiatów w rejonie Hardanger, widziałyśmy lodowiec w Loen i Olden, zaliczyłyśmy pierwszą awarię, ale i pierwsze zachwyty, szlaki czy kajaki. Teraz ruszamy w stronę wybrzeża i wysp. Dni praktycznie przestały się kończyć, a słońce już tylko delikatnie chowało się za horyzont. A nawet jak za ten horyzont się schowało, to i tak nie dawało o sobie zapomnieć. Noc praktycznie przestała istnieć. I pojawiły się one, wyczekane, ukochane łubiny.
Podobają ci się łubiny?
Pojawiły się łubiny, więc jedno było pewne. Nastało lato. Ot tak w jednej niemal chwili.
To już ten moment, kiedy kwitną łubiny. Stanęłyśmy na poboczu z drogi, żeby zrobić zdjęcie, bo przepięknie to wygląda. Kończymy dzień powoli w takim miejscu, trochę wietrznie, ale pięknie! Jesteśmy samiutkie.
Jeszcze tego wtedy nie wiedziałam, ale zapowiadało się najpiękniejsze, najsłoneczniejsze lato w historii północnej Norwegii. Choć już wtedy można było to odczuć. Trwały piękne dni.
Jest tak ładnie.
Krążyłam po wyspach w okolicy Alesund i w zasadzie skakałam z jednej na drugą i zajechałam na tak zwaną Nerlandsøya, która była istną oazą ciszy, spokoju i niebywale zachwycającego krajobrazu wybrzeża.
Nic w domu podczas sprzątania i takich, no wiadomo, czynności domowych, wanie również, nie równa się tej satysfakcji, kiedy można się położyć w świeżutkiej pościeli. Ach.
Uwielbiam. Jeszcze tak pachnie ładnie praniem.
Czy to nie jest cudowne? Świeżuteńka pościel, ulubiony kocyś i taki widok. O, najlepiej. Otaczały mnie klify, pastwiska i morze. Absolutna rozkosz z po prostu bycia w takim miejscu. Na wyspie znajdowała się przepiękna plaża Mulevika. Praktycznie pusta i naprawdę zjawiskowo piękna. Bialuteńki piasek posiekany był ciemnymi skałami, a turkus dodawał tylko tego niesamowitego poczucia rajskości, gdy patrzy się na taką wodę. Nawet jeśli wiemy, że ma ona może z 5 stopni. Postanowiłam, że zejdziemy na tą rajską plażę. Droga, a właściwie jej za bardzo nie było, szło się tak naprawdę łąkami porośniętymi mocno wełniankami. A tam gdzie one, tam podmokły teren. I faktycznie ziemia była nasiąknięta wodą jak gąbka. Ale jak pięknie wyglądały te łąki w tych puchowych kwiatach. I jeszcze ta zieleń pastwisk. No uwielbiam, uwielbiam taki widok.
Jesteśmy teraz w przepięknym miejscu na wyspie koło innej wyspy, bardzo znanej, Runde, znanej z maskonurów, które będziemy jechać oglądać jutro? Jutro jedziemy oglądać maskonury? Tak. W każdym razie tutaj, gdzie teraz jesteśmy, są takie niesamowite piaszczyste plaże razem z takimi ciemnymi kamieniami. No i wygląda to cudownie, jeszcze te góry w tle z tymi chmurami. No coś cudownego. I zeszłyśmy tutaj, żeby zrobić kilka ujęć z nowym sprzętem od Nonstop Dogwear, czyli od marki, która produkuje takie naprawdę fantastyczne osprzęty dla psów aktywnych i właścicieli. <laughs> Czyli na przykład ten pas, Runy szelki, jeszcze mamy inne szelki takie specjalne, zaprzęgowe i fajną taką trekkingową smycz. Pozdrawiamy!
Runa, jak widać, jako typowy wilk, <laughs> zwróciła uwagę na owce, ale trochę inaczej niż można było się tego spodziewać. Te owce swoją drogą były bardzo odważne. Obserwowały nas do końca.
Runka? A tu owca.
A my trochę pospacerowałyśmy, pobawiłyśmy się na plaży i oglądałyśmy, jak światło przeistacza krajobraz z minuty na minutę. Po kilku dniach znowu zmieniłyśmy wyspę.
Witam się z Wami z wietrznej wyspy Runde, znanej z maskonurów, które jutro albo pojutrze pójdziemy sobie oglądać. A na razie stoimy w takim przepięknym miejscu z widokiem na morze. Trzeba pamiętać, że Runde to jest rezerwat i nie można tutaj latać dronem, a psiaki są dozwolone, ale muszą być cały czas na smyczy. Jesteś na smyczy, Runa?
Zresztą w ogóle w Norwegii istnieje zasada smyczowania, a w zasadzie właśnie obowiązek chodzenia z psem na smyczy i obowiązuje w okresie wiosenno-letnim, czyli od początku kwietnia do końca sierpnia. Plus minus. To nie był mój pierwszy raz na Rundę, ale zdecydowanie pierwszy raz ze słońcem i z postojem z tej strony wyspy. Postanowiłam to wykorzystać i tym razem przejść szlak z południa na północ, bo zazwyczaj robi się ten najkrótszy z północno-wschodniej strony na północno-zachodnią. Przy naszym trawersie, czyli z południa na północ, z początku miałyśmy dość ostre podejście przez las, choć na szczęście krótkie. Po nim musiałyśmy chwilę odpocząć.
Weszłyśmy dosłownie za winkiel. Mamy piękny widok w każdą właściwie stronę. Tam widać Sunnmøre, tam są klify, gdzie są pafiny i w tamtą stronę widać wyspę, na której byliśmy wczoraj.
Jednak później krajobraz otworzył się. Trasa wiodła granią klifów przez łąki i mokradła wyspy, dając obraz niesamowitej panoramy Alp Sunnmøre i wysp dookoła.
Trasa, którą chciałam zrobić, miała około 2,5 km w jedną stronę i wiodła do punktu Lundeura, czyli najlepszego punktu obserwacyjnego maskonurów na wyspie. Co swoją drogą można dokładnie tak przetłumaczyć, bo słowo Lunde i ura to dosłownie oglądanie maskonurów. No i właśnie, maskonury, bo to dla nich się tu przyjeżdża. Warto na tą atrakcję zaplanować późniejsze, wieczorne godziny, bo to właśnie wtedy maskonury wracają z łowów na morzu. My przyszłyśmy na miejsce około 18, ale dopiero po 19 ferajna zaczęła się zlatywać. I jak zaczęły, to naprawdę były ich setki, jak nie tysiące. Z ciekawostek dodam, że te piękne barwy mają tylko w okresie lęgowym. Potem szarzeją, a ich piękne czerwono-pomarańczowe dzioby blakną. Niemniej jednak jest to niesamowicie urodziwy i wdzięczny ptak do podziwiania. Choć może zaskoczyć jego rozmiar, jest naprawdę niewielki.
Jesteśmy z Runą na klifie i była bardzo dzielna. Pawiny tam sobie cały czas latają, aczkolwiek są dość daleko.
To jedno z kilku miejsc w Norwegii, gdzie można je obserwować. Jest jednak najbardziej popularne, najlepiej skomunikowane i położone najbardziej w południowej części kraju w porównaniu z innymi miejscami, gdzie te maskonury można zobaczyć. Po ilości ludzi też widać, że jest to naprawdę popularne miejsce.
Runin, wracamy do wana.
Napełnione widokami, wrażeniami, pojechałyśmy dalej.
Przyjechałyśmy z Runą na miejsce, którego w sumie nie jestem fanem. Mowa tutaj o drodze atlantyckiej. Stoimy przy drodze, bo no tak wyszło, <laughs> że tu jesteśmy. I zdania w sumie nie zmieniam. Jest dużo kamperów, dużo w ogóle samochodów, droga jest zajęta, a droga sama atlantycka najlepiej wygląda w sumie z drona. <laughs> Wszystkie parkingi są pełne. Autentycznie wszystkie. Wszędzie coś stoi.
I tam jest ten słynny most.
Droga Atlantycka jest jedną z najsłynniejszych, z najbardziej ikonicznych dróg w Norwegii, jak nie na świecie. I jak już moje zdanie znacie, to i tak uważam, że zawsze warto to zobaczyć na własne oczy i samemu wyrobić sobie zdanie. Zmierzałam w kierunku Trondheim, by tam zobaczyć się z moimi znajomymi, ale po drodze nie mogłam sobie odmówić szybkiego postoju na jednym z moich ulubionych miejsc.
Dojechałyśmy na parking w pewne miejsce, które jest piękne, aczkolwiek dzisiaj wieje. Jest taka sobie pogoda. Plus bardzo ciężko było znaleźć w sumie tutaj dobre miejsce parkingowe, w sensie takie, które nie byłoby zbyt pochyłe, bo jednak Simbą stawać na pochyłym terenie jest dużo ciężej, nawet z klockami, w sensie z tymi takimi progami. To mimo wszystko jakby 3,5 tony, no to nie jest osobówka. No i zobaczymy. Chyba zrobię obiad, zjemy coś, odpoczniemy chwilę po drodze. Może spróbujemy faktycznie wejść <laughs> na kolejny hike. No, let's see. <laughs> Najpierw jedzenie.
Nie ukrywam, <laughs> że po jedzeniu zmogło mnie na drzemkę, która trwała 3 godziny, ale za to wyszło słońce.
Nowy dzień, nowy hike. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Idziemy tam. Idziemy.
Lillefjellet to szlak, który jest w zasadzie bardzo krótki, ale bywa stromy i śliski.
Niestety nie było długopisika, więc się nie mogłam wpisać do torbuki. Idziemy teraz nad jeziorko. Miał być to szybki, krótki hike i tak jakoś go zapamiętałam, a wyszło, że jest całkiem ciężki. Ale mamy bardzo ładne światło.
Z parkingu w 15-20 minut można znaleźć się na grani, mając niesamowitą panoramę na dolinę Romsdalen, na ścianę troli oraz na spektakularny Romsdalshornet.
Jest przepięknie, doszłyśmy do jeziorka. Jest niesamowite słońce. I ściana trolli po prostu robi takie wrażenie za każdym razem, jak tu jestem po prostu. No to jest sztos. Myślę, że nie ma drugiego takiego miejsca w Europie jak Trollveggen.
Jest to widok dość zbliżony do tego, jaki otrzymujemy przy przejściu słynnego szlaku Romsdalseggen. Niemniej jednak jest to szlak znacząco krótszy, tak totalnie krótszy. W zasadzie jest jak spacerek, można by powiedzieć. A tu w pakiecie dostajemy też małe bajorko, które można wykorzystać do zdjęć z odbiciem. Aczkolwiek na żywo jest ono dość niewielkie i nie robi aż tak super wrażenia, ale na zdjęciach za to prezentuje się znakomicie. Nas wywiało potem na północ, ale o tym już w kolejnych filmach.